Hej! Witajcie w następnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie druga część specjału na 10 subskrybentów, a ten specjal to będzie horror dziewczynki z zrujnowanym życiem. Więc zaczynajmy! Aj, ciebie tylko sen. Myślałam, że tam był potwór. Naprawdę straszne. Mama, zły sen. No weź, mam ci znowu robić te dziwne mleko. Nie chce mi się. Naprawdę, nie będę ci robić żadnego mleka. Już. Idę na następną imprezę. Może idę do szpitala. Zgadniesz dlaczego następnym razem. Pa! Mama. A co ja mogę robić? Może wstanę i wyjrzę przez okno. O, to mamy auto. Ciekawe, gdzie jedzie. No tak, chyba do szpitala, ale po co? Prześpię się na balkonie. Zamknęłam na kluczyk, nikt tutaj nie wejdzie. Mama wróciła. Otworzę balkon, chciałabym wyjść. A, ktoś stoi przy balkonie. A, mama, ratunku, szybko wracaj, ktoś stoi. A, ratunku. A. Nie bój się, to tylko ja. No, myślisz, co się w szpitalu robi? Operację, ja miałam operację plastyczną. A co ty myślisz, że ja będę się tam leczyć? Ja bym chciała być piękniejsza, widzisz, od razu jestem lepsza. Ale mama, ty teraz nie wyglądasz tak samo. Ale za to wyglądam lepiej. No to papa, idę na imprezę. Pewnie dostanę więcej chłopaków, o mój Boże. Mama, ale nie możesz tam iść, proszę. No już się zamknij, idę na tą imprezę.
Co teraz zrobię? Przebiorę się trochę i umiem chodzić. Więc przebiorę się trochę. Przebiorę się trochę i wtedy będę mogła iść tam już szpiegować. I myślę, że tutaj idzie. Patrzymy, szpiegujemy. Tak na pewno ją będziemy widzieć, a ona nas nie. Ach, nikogo nie ma. Co by tutaj robić? Ach, no tak. Gdzie są tutaj kasy? Tutaj. Tutaj ona jest. Widzicie? Ciekawe, co ona tutaj robi. O, wszystkie pieniądze z kasy. Teraz mam pieniądze. Dan, dan, dan. Da, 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 da. Dan, dan, dan. Da, da, da. Teraz mam gdzie rozrzucać pieniądze, bo mam jakie. No masz drzewie, masz, masz, masz. Rzucam pieniądze drzewowi. A teraz ta dziewczynka, której nawet mama imienia nie nadała, tak sobie myśli. Nigdy nie dotykałam pieniędzy, a teraz są na mojej głowie. Okej, teraz to mama mówi. Na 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 na. Mam ile tutaj pieniędzy. U, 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 u. Ach, to było tak mało. Tutaj jeszcze coś mam.
O, znowu ten dziwny kot. Ten kot. Tak. Ja jestem zdobywczynią wielkich kodów. Ha, ha, ha. Mam tyle pieniędzy. Ne, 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 ne. Ne, ne, ne. Widzisz drzewie? Jak dużo pieniędzy. Nie wiem, po co ja gadam do tego głupiego drzewa. Nawet to nie jest żaden człowiek. Gadam do drzewa. No to idziemy do samochodziku. A teraz dziewczynka, która nawet nie ma imienia, sobie tak myśli. Ta, która się przebrała za drzewo. Ona naprawdę stąd bierze pieniądze? O nie. Ona naprawdę stąd bierze pieniądze? O nie. A teraz już to nie będą myśli. Okej, idę do banku. Lepiej nie będę wchodzić tym wejściem. Na szczęście założyłam podsłównik, co ona będzie mówiła, więc słyszę teraz wszystko, co ona mówi. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Ach, policja strzela! Policja do mamusi strzela? O nie, co będzie, jak ją strzeli? Boję się o mamusię. Okej, a teraz część trzecia. Część trzecia będzie niedługo, więc może będzie jeszcze dużo takich krótkich części z powodu mojej słabej baterii w telefonie, więc możecie czekać na część trzecią. Będzie po filmiku, który będzie w Growing Up. W Robloxie najpierw zrobię taki filmik z Growing Up, a dopiero część trzecia. Więc pa!